Francuskie pociągi są najszybsze i najpotężniejsze na świecie. W latach pięćdziesiątych koleje przeżywały pewne trudności. Nie przeszkodziło jej to jednak w podbiciu Francji śpiewająco. W rzeczywistości pociąg pomógł zbudować kraj. Następnie ruch kolejowy rozkwitł. Podobnie ewoluowały podróże pociągiem. Wreszcie narodziny T G V wywróciły branżę transportową do góry nogami. To była duma Francji. Budowano coraz więcej linii i ustanawiano nowe rekordy prędkości. Dziś francuskie koleje mogą być w niebezpieczeństwie. S N C F czasami znajduje się w trudnej sytuacji nie tylko z powodu konkurencji w branży transportowej. Alternatywne środki transportu cieszą się ogromnym powodzeniem. Jak T G V udaje się utrzymać pozycję najpotężniejszego pociągu na świecie? Tego dowiemy się w dalszej części filmu. Usiądźcie więc wygodnie i zapraszamy Was na kolejny odcinek, gdzie dowiecie się nieco o historii kolei we Francji. Zaczynajmy! Kolej naprawdę wyruszyła na podbój Francji. Odegrała nawet ważną rolę w budowie kraju. W latach pięćdziesiątych wiele osób było przekonanych, że koleje to przestarzała technologia. Cel był prosty – zastąpić ją szybszymi, bardziej praktycznymi środkami transportu. Samolot i samochód znajdowały się w czołówce tego wyścigu ku modernizacji. Koleje wydawały się nie mieć przyszłości, jednak pociągi nie marnowały czasu, aby nadążyć za duchem czasu. W rzeczywistości ten środek transportu istnieje od około dwóch stuleci. Trudno więc odłożyć go na bok, nawet jeśli konkurencja jest ostra. Wreszcie pociąg zwiększył również mobilność kapitału, towarów i ludzi. Krótko mówiąc, pociąg zmienia relacje między człowiekiem a czasoprzestrzenią. Przyczynił się również do rozwoju nowoczesnych stref czasowych, jednocześnie demokratyzując transport długodystansowy. Będąc zarówno innowacją techniczną, jak i społeczną, pociąg był prawdziwą rewolucją dla Francji i reszty świata. Jak powiedział brytyjski biznesmen i pionier turystyki Thomas Cook, podróżowanie pociągiem to podróżowanie dla mas. Skromni mogą podróżować, bogaci mogą podróżować. Podróżowanie pociągiem to cieszenie się republikańską wolnością i monarchicznym bezpieczeństwem. Z biegiem lat koleje stają się coraz ważniejszą częścią francuskich zwyczajów podróżniczych. Liczba pasażerów stale rośnie. Co prawda niektóre wyjątkowe wydarzenia zakłóciły ten wzrost, ale są one stosunkowo rzadkie. Podobnie rośnie liczba podróży. Jest to częściowo spowodowane rozwojem sieci kolejowej. Sieć kolejowa przeszła poważne zmiany historyczne. Począwszy od narodzin ruchu pasażerskiego na linii Paris-Saint-Germain-en-Laye w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym narodziła się sieć połączeń kolejowych w całym regionie. Kolejnym reorganizacjom towarzyszyła znacząca restrukturyzacja taryf. Pierwsza linia kolejowa została zbudowana w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku. Wciąż ciągnięta przez konie, służyła do transportu węgla między Saint-Étienne a Adriennes nad Loarą. Pierwsza linia pasażerska została uruchomiona dziesięć lat później w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku. Następnie rozwinęły się prywatne firmy, podobnie jak sieć linii. Ogólnie rzecz biorąc, podobnie do samolotu, pociąg stał się środkiem transportu zarezerwowanym tylko dla zamożnych obywateli, gdyż przeciętnego mieszkańca nie było stać na drogie ceny biletów. Obecnie już niemal każdego stać na podróżowanie pociągiem, więc jak sami widzimy, zaszła spora zmiana w tym temacie.
Narodziny T G V były prawdziwą rewolucją w branży transportowej. Wróćmy do lat pięćdziesiątych, kiedy to Mistral po raz pierwszy ujrzał światło dzienne. Legendarny pociąg był prekursorem pociągów dużych prędkości. Od początku dekady kursował między Paryżem a Niceą. Był to środek transportu dla biznesmenów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku został zastąpiony przez T G V. Zapoczątkowany przez Georgesa Pompidou projekt został zatwierdzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Zbudowany pod rządami Valerego Giscarda d'Estaing, T G V został zainaugurowany dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przez François Mitterranda. Jednak pierwszy pociąg dużych prędkości był japoński. Był to Shinkansen. Został on wprowadzony po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Był to pierwszy pociąg na świecie, który poruszał się z prędkością ponad dwieście kilometrów na godzinę. Szybko stał się symbolem powojennej odbudowy i japońskiego cudu gospodarczego. Z biegiem lat liczba linii Shinkansen wzrosła. Odcinki linii są budowane do dziś. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku maksymalna prędkość Shinkansena wynosiła dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Od dwa tysiące trzynastego prędkość maksymalna wynosi trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Co więcej, pociągi Shinkansen oferują szczególnie wysoki poziom usług zarówno pod względem prędkości, jak i bezpieczeństwa. Podobnie higiena i czystość pociągów są bez zarzutu. Oczywiście Shinkansen wciąż ewoluuje, trwają testy autopilota. Niemniej jednak, pomimo tak dużego konkurenta, T G V zdołało wywalczyć sobie miejsce w branży kolejowej. Pierwsza linia dużych prędkości połączyła Paryż z Lyonem w dwie godziny i czterdzieści minut. Następnie linie T G V rozkwitły we Francji. We wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku uruchomiono nowe połączenie. Obsługiwało ono Nantes i Rennes z Paryża. Była to bretańska odnoga T G V Atlantique. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku uruchomiono akwitańską gałąź T G V Atlantique z połączeniem do, do Bordeaux. W maju i wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku sieć kolei dużych prędkości została rozszerzona. Tym razem chodziło o uruchomienie linii na północ. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, zaledwie sześć miesięcy po otwarciu tunelu pod kanałem La Manche, pierwszy Eurostar połączył Paryż z Londynem w trzy godziny. Od września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku kolejna odnoga połączyła Paryż z Brukselą i Amsterdamem. W czerwcu dwa tysiące pierwszego roku nowy odcinek połączył Marsylię z Paryżem. dziesiątego czerwca dwa tysiące siódmego roku uruchomiono nową linię łączącą Paryż ze Strasburgiem. W grudniu dwa tysiące dziesiątego otwarto szybką linię łączącą Perpignan z Figueras. Francja jest teraz połączona z Hiszpanią. W grudniu następnego roku pierwszy odcinek T G V Rhin-Rhône połączył Francję z Niemcami przez Lyon. W dwa tysiące siedemnastym roku S N C F zainaugurowało dwa nowe odcinki kolei dużych prędkości wzdłuż wybrzeża Atlantyku. Jak pewnie wiesz, T G W nieustannie bije rekordy prędkości. Od momentu narodzin stał się najszybszym i najpotężniejszym środkiem transportu na świecie. Posiada światowy rekord prędkości kolejowej, osiągając prędkość pięćset siedemdziesiąt cztery przecinek osiem kilometrów na godzinę. Jeśli jednak chodzi o linie komercyjne, ambicje Chin go przyćmiewają. Chcesz się dowiedzieć, o co chodzi? Oglądaj dalej ten odcinek.
Od kilku lat francuskie koleje są zagrożone. Jakie są tego przyczyny? Tego dowiemy się właśnie teraz. Prawdą jest, że od pewnego czasu koleje podupadają, usługi się pogarszają, a ceny rosną. Dzwonią dzwonki alarmowe, ale jak do tego doszło? Wydaje się, że S N C F przeżywa poważne trudności. Czy rzeczywiście jest odpowiedzialna za nadchodzącą katastrofę? Codziennie zgłaszane są liczne usterki na wielu liniach. Co więcej, polityka handlowa S N C F jest często kwestionowana, ale to nie jest jedyny winny, obwinia się również państwo. Jednak S N C F i państwo również podlegają konkurencji. Konkurencja jest bardzo silna, szczególnie w branży transportowej. Ochrona środowiska i walka z globalnym ociepleniem wprowadzają środki transportu, które są znacznie bardziej przyjazne dla środowiska. W rezultacie alternatywne środki transportu cieszą się dużo większym powodzeniem niż standardowe. Ale mimo wszystko linie dużych prędkości są bardziej popularne niż nam się wydaje. T G V M reprezentuje przyszłość T G V. Ten pociąg niekoniecznie jest szybszy, ale jest poważnym konkurentem pod względem ekologii. Zamówiony przez Alstom obiecuje kosztować dwadzieścia procent mniej w zakupie i aż trzydzieści procent mniej w utrzymaniu. Właśnie dzięki takim możliwościom może dać prawdziwą przewagę konkurencyjną. T G W pozostaje zatem dalej w wyścigu najbardziej używanej kolei na świecie, ale czy tak zostanie zawsze? Tego nie wiemy. Od czasu inauguracji T G W w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku francuskie pociągi stały się najszybszymi i najpotężniejszymi na świecie. W rezultacie ruch kolejowy kwitnie, podróże koleją ewoluują. Niestety francuski przemysł kolejowy jest w niebezpieczeństwie. S N C F doświadcza wielu trudności nie tylko z powodu konkurencji i sukcesu alternatywnych form transportu. Czy będzie w stanie sprostać wyzwaniu? Jaka przyszłość czeka T G W? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz.